Rozwiążmy podany tutaj układ czterech równań z trzema niewiadomymi. Ponieważ nie jest to układ kwadratowy, nie możemy użyć ani wzorów Cramera, ani metody macierzy odwrotnej, bo do jednego i do drugiego musimy znaleźć najpierw wyznacznik. No, tu jest macierz współczynników, jest macierzą cztery na trzy, więc wyznacznika nie da się policzyć. Jedyną metodą, jakiej możemy użyć, to eliminacja Gaussa. Wykorzystamy tutaj jej praktyczną wersję, czyli tak zwaną metodę kolumn jednostkowych. Różnica między metodą praktyczną a klasyczną jest taka, że metoda kolumn jednostkowych daje nam, daje nam zupełną dowolność w wyborze elementów wiodących, tak zwanych wiodących jedynek. Nie narzuca nam żadnej kolejności wykonywania operacji na wierszach. Zaczynamy od stworzenia macierzy rozszerzonej tego układu, czyli przepisujemy współczynniki przy zmiennych. W pierwszej kolumnie współczynniki przy x-ach, w drugiej kolumnie współczynniki przy y-ach i w trzeciej przy z-ach. Kreska pionowa i z prawej dopisujemy kolumnę wyrazów wolnych, czyli prawą stronę tego układu. pięć, trzy, minus dwa, minus jeden. Kreska pionowa gra rolę znaków równości. Ponieważ używamy metody praktycznej, od nas zależy, który element wybierzemy jako wiodącą jedynkę. Załóżmy, że zaczniemy od trzeciej kolumny i załóżmy, że tą jedynką wyzeruję pozostałe elementy w tej kolumnie. Celem tutaj jest uzyskanie maksymalnej liczby kolumn jednostkowych, czyli kolumn, w których mamy jedną jedynkę i same zera. Maksymalną liczbę to znaczy chcemy, żeby liczba kolumn jednostkowych równała się liczbie niezerowych wierszy. Jeden wiersz to jedno równanie i mamy mieć wiodących jedynek czy kolumn jednostkowych tyle samo, ile pozostanie nam niezerowych wierszy. Zaczynamy od trzeciej kolumny. Przy pomocy tej zaznaczonej jedynki chcę wyzerować pozostałe elementy w tej kolumnie. Poniżej jest zero, powyżej są dwie dwójki, więc podobna operacja. Aby pozbyć się dwójki z wiersza pierwszego, muszę odjąć dwa razy wiersz trzeci. Aby wyzerować dwójkę w wierszu drugim, muszę również odjąć dwa razy wiersz trzeci od wiersza drugiego. Wiersz trzeci i czwarty nie zmieniają się po tej operacji, więc je przepiszę.
Natomiast do wiersza pierwszego i drugiego identyczna operacja, czyli zacznę od W dwa. dwa odjąć dwa razy trzy, czyli dwa odjąć sześć jest minus cztery, jeden odjąć sześć minus pięć, dwa odjąć dwa oczywiście zero, o to chodziło, i trzy odjąć minus cztery, czyli trzy dodać cztery, siedem. W pierwszym wierszu podobnie, trzy odjąć sześć jest minus trzy, jeden odjąć sześć jest minus pięć, dwa odjąć dwa oczywiście zero i pięć dodać cztery jest dziewięć. I uzyskaliśmy w ten sposób jedną kolumnę jednostkową. Następnie muszę wybrać, muszę wyzerować kolumnę pierwszą albo drugą, czyli muszę wybrać następny wiodący element. Z tym, że ponieważ w trzecim wierszu już mamy jedną wiodącą jedynkę, trzeci wiersz staje się niejako nietykalny. Ja go zakryję, ponieważ w każdym wierszu może się znajdować tylko jedna wiodąca jedynka. Gdybyśmy wybrali tutaj którąś z tych trójek jako następny wiodący element i wyzerowali kolumnę, dajmy na to pierwszą przy pomocy tej trójki, no to te zera, które pojawiły się w tej chwili w kolumnie trzeciej, zostałyby zniszczone przy pomocy tej jedynki, której właśnie użyliśmy, żeby te zera stworzyć. Dlatego najlepiej sobie zakryć ten wiersz, w którym już mamy jedną wiodącą jedynkę i kolejny wiodący element wybieramy z pozostałych tutaj widocznych niezerowych. No najprościej którąś z tych jedynek w ostatnim wierszu, dajmy na to tą. Chcę przy jej pomocy wyzerować całą kolumnę, więc tu będą trzy operacje, wszystkie trzy za jednym zamachem. Przejdę do drugiej linii tutaj. Aby pozbyć się tej minus trójki z pierwszego wiersza, do pierwszego wiersza muszę dodać trzy razy wiersz czwarty, czyli trzy razy jedynkę. Żeby pozbyć się minus czwórki tutaj z drugiego wiersza, do drugiego wiersza muszę dodać cztery razy W cztery. I żeby pozbyć się w końcu trójki z trzeciego wiersza, od trzeciego wiersza muszę odjąć trzy razy W cztery. Zatem wiersz czwarty się nie zmieni. Do wiersza pierwszego dodajemy trzy razy wiersz czwarty, czyli będziemy minus trzy dodać trzy jest oczywiście zero, minus pięć dodać trzy jest minus dwa, zero dodać zero jest nic, dziewięć odjąć trzy jest sześć. Wiersz drugi, minus cztery dodać cztery, zero, minus pięć dodać cztery, minus jeden, zero dodać zero jest nic i siedem odjąć cztery jest trzy. Trzeci wiersz, Odejmujemy trzy odjąć trzy jest zero, trzy odjąć trzy jest też zero, jedynka pozostaje bez zmian i minus dwa odjąć minus trzy, czyli minus dwa dodać trzy daje nam jeden. W ten sposób mamy wyzerowane dwie kolumny, pierwszą i trzecią. Została nam tylko kolumna druga. Ponieważ z wiersza trzeciego i czwartego wybraliśmy już wiodące jedynki, te wiersze zakrywam i jedyne, co mi zostało, to albo przy pomocy minus jedynki wyzerować resztę kolumny, albo przy pomocy minus dwójki. Wszystko jedno, wybór jest zupełnie dowolny tutaj, no ponieważ jeden na jedynce łatwiej operować, wybiorę tą minus jedynkę i zeruję całą kolumnę drugą, czyli żeby pozbyć się minus dwójki w pierwszym wierszu, muszę od niego odjąć dwa razy wiersz drugi. zero siedzi w trzecim wierszu, więc żadnej operacji nie trzeba wykonywać. I do wiersza czwartego muszę dodać wiersz drugi, żeby uzyskać tutaj zero. Ok? Czyli tak, wiersz pierwszy. Jeżeli ja odejmę dwa razy W dwa, to będziemy mieli zero, zero, zero i tutaj też zero. Wiersz drugi się nie zmieni. Wiersz trzeci się nie zmieni. I wiersz czwarty ulegnie lekkiej zmianie. Dodajemy jeden dodać zero, jeden, jeden dodać minus jeden, zero, zero plus zero, zero i minus jeden dodać trzy równa się dwa. Mam trzy kolumny jednostkowe, prawie że tutaj jest minus jeden jeszcze w drugim wierszu. No można to było tą operację wykonać w poprzednim kroku, ale już nie będę tutaj zmazywać niczego. Przemnóżmy drugi wiersz przez minus jeden, tylko raz, dwa. Ja przepiszę dokładnie w tej samej kolejności. Tutaj można by ten wiersz zerowy albo w ogóle wykreślić, albo przenieść go na dół, ewentualnie pozamieniać te wiersze miejscami, ale nie jest to niezbędne, żeby to rozwiązanie odczytać. Mamy trzy wiodące jedynki, trzy kolumny jednostkowe, trzy niezerowe wiersze, trzy niewiadome. Czyli liczba niewiadomych jest taka sama jak liczba kolumn jednostkowych, jak liczba wiodących jedynek. Mamy jedno rozwiązanie. Odczytujemy. Pierwszy wiersz oczywiście jest zerowy. W drugim wierszu, drugi wiersz odpowiada równaniu zero x dodać y równa się minus trzy. Trzeci wiersz zero x, zero y, jeden z równa się jeden. I ostatni wiersz jeden x, ja go napiszę tu powyżej, zero y, zero z równa się dwa. I to jest rozwiązanie naszego układu.